Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Titan Quest. I tym razem wchodzimy już gdzie? To przedmieści Chang'an.
Warrior! Warrior! Listen to me. A woman asked me to look out for one like you. She waits in the center of the city. This city, Chang'an. But have you heard the news? Chaos runs wild in the streets. The great emperor's terracotta soldiers have come to life. The woman asked if I had seen a foreign warrior.
Spoko, czyli terakotowa armia wam ożyła i wam się zbuntowała. Spoko, ja tymczasem przejdę się i zabiję tych kotków. Aha, czyli to było tyle. Paru przeciwników na krzyż, ale dobrze, bo będziemy walczyć z automatonoi w wersji chińskiej, czyli terakotową armią. A nie. Dalej tygryso ludzie. I to bardzo krytyczni tygryso ludzie, którzy zadali mi 3 razy obrażenia krytyczne w ciągu paru sekund. Czyli to są krytyczne kłodki. A wiecie, jaka byłaby na nich dobra broń, która by zadziałała zawsze ze 100%, a nawet 200% skutecznością? Na tych oto kłodków? Bronią, która działałaby na nich z 200% skutecznością, byłaby oczywiście rzecz jasna kocimiętka. Rzucamy i od razu wszyscy są pokonani, bo wszyscy lgną do kocimiętki. A przynajmniej tyle, to są zwykłe kotki bez, kurde, wsparcia artylerii. A nie, mają wsparcie artylerii. To wy się zajmijcie tą artylerią. Aha, już nie macie czym zajmować, bo nie żyjecie. A ja też niedługo nie będę żył, bo ten mi zadał 400 obrażeń jednym strzałem. Aha. Jebut! Jebz, zdzidy i jebut. Ja to jest skuteczna taktyka. Po prostu wypadli i mnie zajebali. Bo było ich dwóch. A takich dwóch, jak ich trzech, nie masz ani jednego. A, tutaj musiałem przechodzić ten krótki fragment jeszcze raz, bo gra raczyła mnie wywalić. Znaczy wyłączyć mi w ogóle Mirilisa po próbie wznowienia nagrywania kolejnego odcinka. I rozpoczęcie nagrywania kolejnego odcinka zakończyła się tym, że Miris mnie radośnie wykwaczył.
You can't hold any more.
You have no more room. No co ty? Can't carry anymore. W końcu trzeba na coś wydawać, na przykład na nieco lepsze eliksiry w nieco większej ilości. A ja myślałem, że będą automatonoi, a tutaj jakieś czarownicy, jakieś inne te ściemy, bajery. Ogólnie widzę, że macie w tym mieście niezły burdel. No oczywiście postawiłeś swój sztandar chwały, panie Tygrys. Panie Kłotek. Ile tych obrażeń krytycznych pod rząd? Panie Kotek. Panie Kłotek. Ile pan zadajesz obrażeń krytycznych pod rząd? Czy nie jesteś pan nazbyt krytycznym kłotkiem? Kłociak, który jest krytyczny. I jeszcze mi jednego z moich pomagierów zabili, tak przy okazji, zupełnie przypadkiem. Dobra, przejdźmy się tutaj. Tutaj jest kolejne kotki, które czekają na to, aż ktoś je potraktuje z należytym szacunkiem. Okej.
Ale już, moi drodzy, widzę nadzieję na horyzoncie. Checkpoint i teleport.
We are working hard to take back Chang'an, but we have more problems than just the monsters. Somehow the great Emperor's clay soldiers have come to life. There was no warning. Suddenly the terracotta soldiers came pouring through the mausoleum door, swords drawn.
Aha, czyli mamy wejść do mauzoleum i posprzątać.
Hail, champion! I only just arrived by boat, back in my own land once again. Word has spread that you have traveled the whole length of the Silk Road, pursuing the Telkine. The Telkine arrived in this city not long ago, but now seems to have mysteriously vanished. Many of our order are out looking for him, but he has yet to be found.
Aha, czyli quest główny, że niby Telkin gdzieś uciekł.
Our scholars have been studying our most ancient scrolls to find out why the Telkine came here. It seems that the last Titan defeated in the Great War was not banished by the gods with his brethren, but was imprisoned here on Earth. And the texts say he is here in this region. Our greatest fear is that the Telkine has come to free him. If we are to have any chance of stopping the Telkine, you must journey to the mystical Jade Palace and speak with the Yellow Emperor. If he can be found, he will know the whereabouts of this Titan. Our scholars found passages of an epic poem that described the Jade Palace as being on a white mountain. They believe the White Mountain is Mount Xiyun. Emperor Huang Ti, the Yellow Emperor, was a great Chinese hero and scholar. After performing many great deeds, he went to live in his Jade Palace, which
Tak, wiemy to już. A ty co mi powiesz?
These are terrible times, times of great woe to the living. And so it is we should hear about Nuwa, the mother of all mortals. Of clay she made us, after she made all the animals to fill the world so it would not be empty. And then, when the great monster Gong Gong broke the pillar that held the heavens aloft, it was Nuwa who set it right. When the four directions were scattered, she returned north to north and south the other way where it belongs. Her husband was Fuji, who taught mortals to be civilized and many other useful things.
Spoko, kolejna powtórka z mitologii, tym razem azjatyckiej, a zatem nieco mniej znanej w naszym tak zwanym kręgu kulturowym.
The great master Confucius taught us.
Tak. A ja nie potrzebuję nauk Konfucjusza. O. Wejście. Aha.
Duszki magmy. Fajnie, czyli tutaj już wiadomo, że nie chcę tamtędy iść, ja chcę do teleportu. Aha, i koleś od resetu skilli jest obok, ale nie będę się na to łakomił na razie. No i to bym chciał posprzedawać wszystko. Zobaczyć, co ty masz w ogóle. Jakie obrażenia na sekundę? Ła. Makabrycznie mniejsze. Więc wiecie, czym się najpierw zajmiemy? Posprzątaniem tych żołnierzy z jadeitowego pałacu. Jak? Jak oni to tak szybko zrobili? Jak oni to byli w stanie tak szybko zrobić? Jak? Ja się pytam. Po prostu jak? Czyli co? Czyli o co ci chodziło?
The terracotta soldiers aren't worse than the monsters. No, I guess I shouldn't blame them. These times would make even a wise man superstitious.
Spoko, czy tędy powinienem się udać zatem? Tutaj są ci terakotowi, ci kolesie. I oni poruszają się dość szybko i mają rzetelne obrażenia. Jak tak obserwuję. Ale to chyba ich mam bić i zabijać, jeżeli chodzi o ten quest poboczny.
Ale ogólnie nie są aż tacy strasznie trudni, straszliwie trudni, żebym nie był w stanie nic im zrobić. Tylko że muszę to robić, tylko że muszę być skrupulatny w tym, co robię. I uważać, żeby nie zginąć, bo... Ale kurde popierdzielają za mną! Szybko gonić go! On ucieka! Ucieka! Gonić go! Ucieka! Gonić go! Gonić gnoja! Czyli tutaj jest specjalna lokacja tylko i wyłącznie poświęcona questowi pobocznemu, jak mniemam. Ale dobrze, jeden strzał z mojego tego wystarcza, żeby go sposponować, tudzież pokonać.
Your inventory is full.
A jako że tutaj przeciwnikami są terakotowi żołnierze, to dedukuję, że to jest dobra trasa. O. To sobie... O kurde, to ja będę miał teraz pełne ulepszenie na mojej broni, bo mi wpadła ta esencja. Bardzo fajnie, to ja mam teraz pełne ulepszenie na broni. Gigantyczne obrażenie od trucizny. Ale te niestety maszyny są chyba odporne na truciznę. Ja to zmienia w liczbie faktu, że padają na strzała. Że na hita was mam. Tak więc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak będziemy odliczać, a moje pieski chyba zbugowały lekko. W każdym razie trzeba oczyścić mauzoleum, bo jak widzę armia cesarska daje tak zwanej dupy. Armia cesarska daje dupy, ponieważ nie radzi sobie z prostymi konstruktami. Jaki ładny pałac. Szkoda by było go zniszczyć wskutek intensywnej walki, prawda?
Pandari, terakotowy czarownik. Zniknął. On zniknął. On śmiał zniknąć. Aj, gdybym tym dostał, to by mnie to zabolało. Jak mniemam. On szczyla. Najpierw rozwalajmy przydupasów, a potem tego dużego, silnego. Najpierw słabszych i mniejszych. Dobra, możemy okładać głównego kolesia, bossa tej lokacji. Ich broń pozbieramy sobie za chwilkę, jak pokonamy bossa. Boss widzę jest cwaniaczek. Boss widzę, że jest teleportującym się cwaniaczkiem. Aha, czyli nie ma już gdzie uciekać. Panie boss. Jest tu dużo skrzyń. I moje dwa pieski byś pokonał. Jeżeli mnie spowolni, już każdy twój strzał mnie spowalnia. Przyzywam cię, leć, leć go bij. Nie mam już przydupasów, mój przyjacielu. I co, duch Wielkiego Cesarza da informację odnośnie questu głównego.
Warrior, an ancient evil corrupted my terracotta warriors. You put this spirit to rest. Those who adhere to duty and righteousness shall be rewarded. Warrior, an ancient evil corrupted my terracotta warriors. You put this spirit to rest. Those who adhere to duty and righteousness shall be rewarded.
I punkty cech bym dostał. Oczywiście władujmy je sobie w mistrzostwo natury. A, punkty cech! To jeszcze lepiej. Inteligencja. Plus 2. I wszystkie przedmioty zbierzemy stąd.
Widzę, że ten miał tak zwany przeklęty set na sobie, jeżeli chodzi o przedmioty. Dużo złota i kolejne skrzynki. Czyli opłacało się mi ten quest poboczny zrobić i to bardzo mi się opłacało. Zwłaszcza że tutaj jeszcze będę zbierał broń wszystkich tych żołnierzy w czasie wychodzenia z tego pałacu całego. I później mój bohater taki wyjdzie objuczony tą całą bronią.
Your inventory is full.
Bronią wszyscy będą się go pytać, skąd żeś to wziął? Czemu to dźwigasz? Bo każda sztuka złota więcej zarobiona na broni jest cenna. Dlatego. I za chwilkę, za momencik pęknie suma 48 milionów. Znaczy 7 milionów, nie 48. To mi musiało zasugerować mój umysł. Coś mi musiało zaćmić i zasugerować mój umysł. Dobra. W każdym razie wygląda na to, że quest poboczny wykonany. Tutaj kolejne bronie tych, całych tych terakotowych, tudzież inszych żołnierzy. Widzę, że nie umiecie kontrolować swojego wojska. Robicie terakotową armię, no i się wam zbuntowała. Głosiła bunt, rebelię, rokosz, sprzeciw wobec waszej prawowitej władzy i tak dalej.
You can't carry any more. You have no more room.
Dobrze, więc to jest odpowiedni czas, żeby teleportować się do handlarza po raz kolejny.
I kolejne przedmioty mu posprzedawać. Dobrze, już mamy 7 milionów, a imię moje jest milion, za miliony. Kocham i cierpię katusze. Mapka. Nie chcę mi się już tam wracać dla tych dwóch mieczyków. Szczerze, bo nawet jeżeli chodzi o mnie, to byłaby przesada.
The mausoleum. You went in there. You stopped the spirit who brought the clay men to life. By our ancestors, I did not think, great warrior, you have done us a true service.
30 tysięcy expów. I co dostałem? Mech. Przedmiot o designie typowym dla wojownika, a nie dla maga, więc what the fuck. Panowie wojownicy z terakoty. Uprasza się o większy szacunek do mojej osoby. Ale pędzą! O jak biegną! Jakiego spina dostają? Mięsko! Świeże mięsko! Mięsko do nas przyszło! Trzeba je zarąbać! Jakie przyspieszenie na mój widok! Na widok mojej postaci, mojej osoby szlachetnej. Mięsko przyszło! Przyszłapało! Albo wiecie co? W tym momencie myślę, że zakończę ten odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się!